W tym roku uczniowie poszli do szkół 2 września. Inauguracja nowego roku szkolnego w Szkole Podstawowej w Warze wypadła bardzo okazale. Z udziałem posła Piotra Uruskiego i wójta Nozdrzca Stanisława Żelaznowskiego przy placówce uroczyście otwarto strefę aktywności.
Jako społeczność szkolna i społeczność tej miejscowości Wary jesteśmy bardzo zadowoleni, że taki obiekt w naszej szkole stanął, tym bardziej, że tworzymy już taki kompleks zabawowy, bo jest i plac zabaw, mamy boisko u góry i tu mamy teraz siłownię zewnętrzną, której będą mogli korzystać nie tylko dzieci i młodzież, ale również i rodzice. Po pierwsze będą to korzystać wspólnie dzieci z nauczycielami przy zajęciach dodatkowych, jak również i poza lekcjami będą mogli korzystać, bo teren szkoły jest niezamknięty, tym bardziej, że mamy przychodzą tutaj na plac zabaw małymi dziećmi, będą mogły korzystać mamy, społeczeństwo nasze i nie tylko z całej gminy. Zapraszamy.
Nowy rok szkolny jest wyjątkowy również dla wójta gminy Nozdrzec. Stanisław Żelaznowski jeszcze rok temu sam był dyrektorem szkoły. Nowy rok szkolny wiąże się też z reorganizacją siatki placówek oświatowych w gminie.
Mam nadzieję, że i ten rok szkolny nie tylko w byłej mojej szkole, ale we wszystkich szkołach w gminie i we wszystkich szkołach w naszym kraju będzie radosny, spokojny, czego życzę wszystkim uczniom, nauczycielom. W większości szkół jest ten sam układ, ten sam program, prawda, który był dotychczas. Natomiast w miejscowości Izdebki mamy szczególne zmiany z tej racji, że groziło nam, żeby we wszystkich trzech szkołach odbywało się nauczanie w systemie klas łączonych. Natomiast ta reforma, którą wprowadziliśmy, spowodowała, że mamy jedną szkołę, dzieci nie uczą się w klasach łączonych, są to dość liczne klasy. Szkoła, można powiedzieć, w ten sposób samofinansuje się, a dzięki temu i zaoszczędzonym pieniądzom utworzyliśmy w tym roku dodatkowy oddział przedszkolny, z czego korzystają nie tylko uczniowie Izdebek, ale również z innych miejscowości naszej gminy. Jeśli chodzi o oddanie otwartej strefy aktywności, jest to rzecz, która sprawdza się, dlatego że już w jesieni otworzyliśmy dwie podobne w centrum, w Nożcu i w Izdebkach. Ponieważ z Izdebek pochodzę, mam okazję obserwować, że cieszy się to bardzo dużą popularnością. Są tam nie tylko dzieci przez wiele godzin, ale również osoby starsze. Z tego co wiem, bo jeszcze zanim tutaj nastąpiło oficjalne otwarcie otwartej strefy aktywności w Warze, już miałem informację, że rodzice przychodzili na plac zabaw, który jest obok, a sami ćwiczyli tutaj na tym sprzęcie. Życzę im, żeby tak robili dalej po prostu i niech się cieszą z tego, co tutaj po prostu się rozwija.
Koszt inwestycji wyniósł 72 tysiące złotych, z czego 42 tysiące pochodziło z budżetu gminy. Pozostałe środki stanowiło dofinansowanie z Ministerstwa Sportu i Turystyki.
Wszelkie inicjatywy podejmowane przez samorządy Nozdrzca oraz innych gmin w południowo-wschodniej części województwa podkarpackiego chętnie wspiera poseł Piotr Uruski. Poseł podkreśla dobrą atmosferę towarzyszącą realizacji tych inwestycji.
Tak się szczęśliwie składa, że mamy dość dużą ilość inwestycji sportowych na tych właśnie terenach, na terenie powiatu brzozowskiego, sanockiego, leskiego. Też w Rymanowie udało nam się ostatnio pozyskać duże kwoty z Ministerstwa Sportu. No i również tutaj otwarta strefa aktywności, siłownia zewnętrzna, która będzie służyć młodzieży, która tutaj uczęszcza do tej szkoły, ale też i wszystkim mieszkańcom, bo przecież w zdrowym ciele zdrowy duch i to chyba jest najważniejsze, żebyśmy też uczyli się, rozszerzali swoje horyzonty, ale i fizycznie się rozwijali. Tak się składa, że w Sejmowej Komisji Sportu, w której mam zaszczyt, przyjemność uczestniczyć, w trakcie dyskusji mówi się o tym, jak dużo pozyskało w ostatnich latach Podkarpacie. Tu zresztą przykładem jest Sanok, gdzie mamy Centrum Rehabilitacji Sportu, mamy cały stadion na Wierchach wyremontowany, bieżnie, ale też i inne inwestycje takie właśnie jak tutaj, otwarte strefy aktywności w gminach, w mniejszych miejscowościach. Także staramy się równomiernie te inwestycje sportowe rozkładać. Mamy też budowy hal gimnastycznych w wielu miejscach rozpoczęte. To również są inwestycje dotowane przez Ministerstwo Sportu. Ja się tutaj bardzo dobrze czuję. Jako były samorządowiec też chyba jestem w miarę dobrze odbierany, bo tutaj ta problematyka, która dotyczy tych wszystkich samorządów, jest mi w pewnym sensie bliska. Ja ten chleb po drodze jadłem, więc wiem, jak to z grubsza wygląda. Nie mamy żadnego problemu z komunikacją. Projekty są otwarte, chcemy je w przyszłości realizować i mam nadzieję, że to się stanie w przyszłej kadencji Sejmu. W ramach tej współpracy szczególnie miłe i ciepłe słowa chciałem powiedzieć o wójcie gminy Nozdrzec, panu Stanisławie Żelaznowskim, z którym ta współpraca układa nam się bardzo dobrze. Jest człowiekiem niezwykle otwartym, ma wspaniałe plany, przygotowuje duże projekty, za którymi jeździmy do Warszawy i liczymy na ich dobrą realizację już w niedługim czasie.
Uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego w Warze, podobnie jak w całym kraju, wpisało się w obchody 80. rocznicy wybuchu II wojny światowej.
Na wojence ładnie, kto Boga uprosi, żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kulę nosi.